Nowa Alfa Romeo Junior. Zakochaj się raz jeszcze. Alfa Romeo Junior.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Może to piwo.
Mm, czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymień kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W P K O Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Wyobraź sobie, że to ty, a to twój uciążliwy ból gardła. Nowość Ketoangin. By walczyć nawet z takim bólem. Jedyny z silnym ketoprofenem. Usuwa ból na wiele godzin. Tylko trzy aplikacje na dobę. Ketoangin. Silniejszy niż twój ból gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed dla rodziny.
Tak kocham was słuchać, gdy jem.
Radio R M F.
Słuchacie? No i fajnie.
R M F najfajniejsi słuchacze.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław, potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Credit Agricole, twój bank.
Wyobraź sobie samochód, który jest autem elektrycznym w mieście. Hybrydą. K R Plug-in Hybrid. Praktyczny wymiar elektromobilności.
Sponsorem programu jest Canal Plus, właściciel platformy
Organizator Europejskiego Kongresu Gospodarczego.
Na program zaprasza sponsor, właściciel sklepu online z modą premium Answear kropka com oraz salonu stacjonarnego w Warszawie.